Witajcie z Kamionka, 29 kwietnia. Tutaj jak się dobrze przyjrzycie, co chwila pszczoły wchodzą takie rude. To jest efekt pyłku z kasztanowców. Niedaleko tutaj jest kilkadziesiąt drzew, takie aleje rosną. I te pszczoły, jak widać, latają na te kasztanowce. Oczywiście no miodu kasztanowcowego tutaj nie będę miał, ale coś tam zawsze sobie przyniosą. Niektórzy mówią, że szkodliwy jest ten nakrop, ale przy tych temperaturach myślę, że zresztą od zawsze tutaj są i nic się nie dzieje. To był odkład tutaj ze starą matką przeniesiony do dużego korpusa. Tutaj jest normalna rodzina duża. Tak pracują i tam odkład też niedawno przełożony, dosłownie tydzień temu. Tam może zajrzymy, bo chcę sprawdzić, jak się rozwinęły. Bo to była też odkładówka sześcioramkowa i one no, ładnie wystartowały na wiosnę. Jak otworzyłem odkładówkę, to się okazało, że to już najwyższy był czas. Co prawda nic tam nie zabudowały dodatkowo, ale już siedziały pod daszkiem. Pod daszkiem było już pełno pszczół, wyszły na docieplenie nawet. Także pora była najwyższa już przenieść się do dużego korpusa. Tam nie wiem, czy jest 10 ramek, czy jest 9 ramek, ale spojrzymy, bo to wszystko było uzupełnione węzą i suszem. Ale najpierw spojrzymy sobie do świeżo utworzonego odkładu. Tutaj chcę zajrzeć, bo ten odkład był zrobiony przed tym ochłodzeniem, czyli jakieś z 5-6 dni temu. I to jest odkład dwuramkowy z matecznikiem cichej wymiany. Warto takie mateczniki zachować, bo to jest wiadomo, hodują sobie pszczoły jeden lub dwa takie mateczniki. One są zawsze duże, fajne i te matki z nich też są fajne. Zobaczymy, jak to wygląda. Ten odkład oczywiście był stworzony z rodziny tutaj dosłownie obok, także bez wywożenia. Dwie ramki pszczół z czerwiem. Do tego jeszcze z 3 czy 4 ramek z nadstawki były zrzucone pszczoły i tyle. Ostatnio rozmawiałem z kolegą, bo też zrobił sobie duży odkład na pasiece bez wywożenia. Pojechał na drugi dzień z ulem. Okazało się, że pszczoły uciekły i tyle.
A o co chodzi? Pszczoły muszą mieć po co zostać. Nie można zrobić z samego czerwiu odkładu, bo one nie mają po co zostać tutaj w tej odkładówce. Wracają do macierzaka i tyle. Jeśli jest jakiś matecznik, jeśli jest nawet miseczka podlana, to już mają nadzieję na matkę i chętnie zostają. Spojrzymy. No zobaczcie, jeszcze matecznik jest, ale już jest blisko wygryzienia. Dzisiaj pewnie nie, ale możliwe, że jutro będzie tutaj już matka. Pszczół jest jak widać. Nie za dużo, nie za mało. Na drugiej ramce jeszcze to samo. Tutaj pokarm. Także w macierzaku i tak pewnie zamieniam tę matkę. Nie ma tam jakiejś tragedii, że matka nie czerwi, czy czerw trutowy jest. No ale coś musi być na rzeczy, jeśli założyły sobie taki matecznik pszczółki. Dobra, uciekajcie. Złożyć, zamknąć. Aj. Dobra. Domknęło się. Zobaczymy może jeszcze do tego odkładu przełożonego do dużego korpusa. No i spojrzymy, jak to wygląda tutaj. Te odkłady pokazywałem z miesiąc temu, w jakim były stanie, jak startowały. Spojrzymy, jak to wygląda teraz. Dostały co prawda awansem nadstawkę, a to dlatego, że nie chce mi się co chwila zaglądać. No a zobaczcie, jak zajęły. Kilkanaście dni? Pewnie nawet nie. Zobaczymy, co przyniosło. O, zalane ramki. Zobaczcie, pełna rameczka. I to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no z 6, 7 takich ramek. Może nie tak pełne, zaraz zobaczę, jak to wygląda tutaj. Jak to ostatnie. No tragedii nie ma. Tutaj trochę brakuje, ale tutaj jest taka nie na full, ale powiedzmy 70% jest napełnione.
No. Zeszłoroczny odkład i wcale nie najmocniejszy. Nie przekładałem ich, czekałem, żeby to się ociepliło, żeby ta pogoda jakaś była rozsądna. Wcześniej przełożyłem odkład ze starą matką. Z tydzień, półtora też. I też tam ładnie sobie poradziły. No a ten musiałem przełożyć, bo jak otworzyłem daszek, to się okazało, że ma pełno pszczół. Wygryzła się młoda pszczoła. Póki to był jeszcze czerw w ramkach, to nie przeszkadzało. A potem się okazało, że jest ich bardzo dużo. Czekajcie. Zobaczymy, co pod spodem. Kurde, zaraz rozsypie mi się. No dobra, udało się odstawić. Dobra, niech sobie zejdą. I tak jak widać, podejrzewam, że ta to są węzy. I na pewno musiały być jeszcze ze dwa susze włożone, no bo tamta odkładówka była sześcioramkowa. Czyli musiałem uzupełnić do pełnych. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Widać tutaj, jak potrafią szybko wystrzelić z takiego odkładu. Przecież wcale nie było jakoś rewelacyjnie, bo zrobiło się ciepło, potem było ochłodzenie, potem znowu ciepło i to tak się wahało. No, jakoś sobie radzą. Tak jak widać. Czekajcie, chcę zajrzeć do tej węzy, jak ją odbudowały, jak to poszło. Następna ramka. No tutaj już cała ramka była wykorzystana. I spójrzcie, to już nieraz mówiłem. Jak rodzina jest silna, jak to wszystko dobrze się rozkręci w Dadancie, to tak jak widać. Jest pokarm gdzieś tu powlewany w puste miejsce. No na pewno na ostatniej ramce też coś jest. I do niedawna tutaj było dużo pierzgi. Wszystko poszło na czerw. Wszystko zostało przerobione na czerw. Tu są jakieś miseczki, ale to jest wszystko albo stare, albo puste. I zobaczcie, trutowy, reszta pszczeli z obu stron. I właśnie w Dadancie tak jest. Pokarm składają do miodni, do nadstawki, a tutaj zostaje samo gniazdo.
Jeśli za duży ul, zawsze można zatwór 1, 2. I zobaczcie, już są w pełnym, o, jest, w pełnym rozkwicie. Jest matka ubiegłoroczna. To były bakwasty jakieś. Trzeba sprawdzić, jakie tutaj były w tych odkładach ostatnich. I te odkłady robiłem nie po to, żeby poszerzać sobie pasiekę, bo wręcz zmniejszam, a one były robione po lipie, żeby uzupełnić sobie na zimę, wzmocnić te rodziny, bo wiadomo, jak nawłoć zbierają, to już nie ma czasu za bardzo je zakarmić, za bardzo się z nimi pieścić. No słuchajcie, węza odbudowana i wszędzie są już larwy. Już nawet nie jajeczka, tylko larwy. Ładnie to wszystko jest podlane. Trochę powlewane jest na kropu. No, bardzo ładnie. Ciach. Przesuńcie się. No i spójrzcie, następne. Przecież tutaj jak to się wszystko wygryzie, to tych pszczół będzie multum. No. I znowu pokarmu tutaj prawie, prawie nie ma. I tak będzie przez cały sezon. Jeśli będzie tylko pożytek, wszystko idzie na górę. Ja tutaj matek nie ograniczam. Warunki mają pożytkowe dobre. Także jadą cały czas. To jest następna. To był <clears throat> włożony susz, ale on był nieodbudowany. Bo to jest właśnie, to są ramki z takich odkładów późno robionych, które potem łączę na jesieni. I tak było w tamtym roku zrobione. Miałem kilkanaście tych odkładów. Wykorzystałem połowę. Zostało chyba na zimę z 6, z czego 2 nie przezimowały, a reszta powoli jakoś się rozbujała. Jeden mam taki słaby i on poszedł do połączenia z rodziną, która strutowiała. Znaczy będzie połączone, bo stoją teraz obok siebie i któregoś dnia je przełożę. Zrobię nalot na matkę, żeby nie kombinować, nie łączyć tam przez jakieś wynalazki. Po prostu zamienię korpusy. I tyle. Tutaj jakieś miseczki budują, ale to się nic nie dzieje.
Tutaj włożyły w te węzę pokarm. Zobaczcie, z obu stron zalewają ją. Ostatnie dwie ramki pokarmowe. No dobra. I co teraz? Te węzę dam w środek gniazda. Niech one ją... Bo szkoda teraz już zostawiać węzę na brzegu gniazda. Niech już będzie świeża ramka do czerwienia, a te starsze niech rozsuwają się na zewnątrz. Wtedy pójdą albo pójdą do odkładów, albo pójdą do wycofania, bo będą zalane, będzie można je odwirować i będą wycofane. No dobra, składam, no bo tu się więcej nic nie dzieje. Pszczoły w sumie spokojne, nic tutaj nie atakują, nie rozlatują się. Czyli jest pożytek, mają co robić. I okej. Tutaj mam tę rodzinkę strutowiałą i słaby odkład do połączenia. W tym odkładzie, nie wiem, dosłownie tam jest 3 ramki pszczół, bo wiadomo, ani tego wzmocnić za mocno nie można było, jak było zimno, no bo czerwiu tam trzeba by było garstkę wkładać, za każdym razem się z tym bawić. To poczekałem sobie, tylko sprawdzałem, czy mają jedzenie, czy mają ciepło. Niech się same powoli rozpędzają. A tutaj ta rodzina no, strutowiała. Matka wiosną jeszcze czerwiła, było wszystko w porządku, potem coraz więcej czerwiu trutowego. No i w końcu okazało się, że jest sam trutowy. Przeglądałem, ale nawet nie znalazłem tej matki. Możliwe, że to już są trutówki, bo jednak to minęło kilka tygodni. No ale tak czy siak, wszystko jedno. Tutaj będzie zrobiony nalot na matkę, czyli tamta odkładówka <clears throat> z ramkami kilkoma stanie na miejscu dużego korpusu i tutaj, a ten wyląduje z boku i pszczoła lotna, no sama lotna właściwie jest, no bo to tylko trutnie się wygryzają i cała pszczoła zleci do odkładówki. Wtedy zrobię im przeprowadzkę do dużego korpusa. No i będzie sprawa załatwiona. Nie chcę bawić się w łączenie, bo jeśli tutaj jest trutówka, to wiadomo, że Nie przyjmą mi tej matki. Tamten odkład jest za słaby. Mogą nie obronić matki, a poza tym łączenie, zabawa to będzie trwało jeszcze. No a tutaj będzie szybko. Ten korpus duży, zresztą odkładówka też nie stała tutaj. To wszystko było powolutku przesuwane na to miejsce. Z różnych miejsc, po pół metra, po pół metra co 2 dni i dojechały obok siebie. Także nawet ich teraz bardzo nie będę przybliżał, bo jak będzie, zniknie stamtąd odkładówka, no to wiadomo, że wlecą w najbliższe miejsce, a te 20 cm 30 to sobie poradzą. No tutaj widzicie, co chwila pszczoły przylatują, przynoszą pyłek. To nie jest tak, że tutaj nic się nie dzieje. Zresztą zaraz zajrzymy, jak to wygląda. O, następna pszczoła z pyłkiem. Także nawet hodując czerw trutowy, ta rodzina cały czas ma nadzieję na rozwój. Tak wygląda ta rodzinka. Paski założone, bo jest okazja, żeby podleczyć. Tutaj i tak miodu nie będzie z tego. Przynajmniej na razie. Obok stoi rodzinka już na dwóch nadstawkach. A tutaj tak to wygląda. Szkoda rozpędzić tę rodzinę, stracić. No bo pszczół trochę jest. Inna sprawa, że widać, jak to wygląda z tymi pokoleniami pszczół. No bo co, tutaj właściwie powinny być same trutnie, tak? Bo tego czerwiu pszczelego wiosną, no to były wielkości dłoni, tak? A teraz pszczoły jeszcze jest dosyć dużo. Czyli ta stara pszczoła wcale tak gromadnie nie odeszła. Jeszcze musi być zimowa. Bo na pewno 3 ramek czy 4 ramek nie zapełniłyby te, które były tutaj złożone jeszcze wiosną przez matkę. No dobra. Składam, bo tu nie ma co. Dzisiaj nie będę przekładał. A jak przełożę i tutaj się wszystko już ułoży jakoś, to zajrzymy sobie normalnie, jak ta rodzina się połączy. No dobra, to na dzisiaj tyle, bo nie ma co. Nie będę tutaj nic więcej robił. Zajechałem tylko na chwilę po pracy przed majówką. Wykoszę trawę sobie, sprzątnę jeszcze i tyle. I czekamy na świętowanie. Trzymajcie się, na razie.